Sama Maria, witam Ciebie na kanale Śladami Ojca Pio, z tej strony Stanisław Sadowski. O, dotknę mikrofonu. Porozmawiam sobie niezwykłe dwie imponujące ekstazy, jakie Ojciec Pio za życia Ojca Pio. Wiemy o tym dzięki ojcu Agostino, jego spowiednikowi, jego kierownikowi duchowemu. Pięknie. Ojciec Agostino, on opisuje właśnie takie dwie okazje w Venfa, Venf, Venafro, nie wiem, czy dobrze czytam, Venafro, kiedy ojciec Pio miał ekstazy. Podczas nich ojciec Pio komunikował się całkowicie w takim transie, nie wiem jak to powiedzieć, nie lubię tego słowa, bo dzisiaj ono źle kojarzy, ale podczas swoich ekstaz właśnie on komunikował różne zdania, nie był, nie można było się z nim normalnie skontaktować. On był wtedy w świecie mistycznym. Więc ja tak będę mówił, nie będę mówił trans, bo dzisiaj to się kojarzy, nie wiem, z muzyką jakoś czy coś. I on mówi tak, jak zwykle ojciec Pio w towarzystwie przełożonego mm, klasztoru ojca Ewangelisto w San Marco w Lamis udzielił ojcu Pio, poszedł udzielić ojcu Pio Najświętszego Sakramentu. Poszedł, ojciec Pio był chory, nie mógł odprawić mszy świętej, nie wiem czy ten, więc właśnie on udzielał mu wtedy, szedł do niego z Najświętszym Sakramentem, bo ojciec Pio był strasznie chory. I pewnego ranka znaleźli ojca Pio już w ekstazie. Już był w ekstazie, już był w tym świecie mistycznym, z Panem Bogiem po prostu. Ojciec Agostino, który musiał dać mu komunię, odmówił wszystkie modlitwy aż do Baranku Boży. Aż do Baranku Boży. I co? A ojciec Pio jeszcze nie wyszedł z tej ekstazy po prostu. Jeszcze nie wyszedł z tego świata i co dalej robić? On jest ciągle w taki, jak to ojciec Pio był po prostu. I ojciec Agostino skierował następnie do niego te słowa. To jest ciekawe, co do niego wtedy powiedział. Bo co, ojciec Pio jest taki, nie da się nic ruszyć, nie da się go ruszyć, nie da się nic, nic nie reaguje. I to jest, pokazuje jak, że to był święty ekstaz, nie było jakieś udawanie jakieś tam. Ojcze Pio, przez święte posłuszeństwo przyjmij Jezusa z moich niegodnych rąk. Przez moje posłuszeństwo przyjmij Jezusa z moich niegodnych rąk. Ojciec Pio nagle podniósł głos i podniósł głowę i przyjął Eucharystię, choć ekstaza ta jeszcze nie ustała. On przyjmuje wtedy Eucharystię po prostu. Kiedy wrócili dwie godziny później, ojciec Agostino i ojciec Ewangelista stwierdzili, że ojciec Pio jest bardzo zdenerwowany.
Ciekawe, on wtedy przyjął Komunię Świętą, a zapomniał chyba o tym. Ops, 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 ops. O, działa. No, zapomniał o tym. I kiedy zapytali, co się dzieje, on odpowiedział im. Opowiedz mi, naprawdę, otrzymałem dziś rano Komunię Świętą? Ojciec Pio nie wiedział tego. Ojciec Agostino zapewnił go o tym, powiedział, ja sam ci ją udzieliłem przez moje, przez moje niegodne ręce. Z taką pokorą, też mówi, moje niegodne ręce. Kapłan tak mówił, jest, mam niegodne ręce, żeby dotykać ciała pańskiego. Co dopiero jak czasem ludzie chcą sami dotykać Chrystusa, nawet nie mając skonsekrowanych dłoni. Ojciec Pio nie był przekonany, ale przełożony odmówił więc krótką modlitwę do anioła stróża ojca Pio. I nagle ojciec Pio sobie przypomniał i podziękował. A tak, faktycznie. Niezwykłe po prostu. I tak to właśnie było z, tą, z jedną z ekstaz. Ja cię proszę też, przekaż dalej ten film. Bądź apostołem ojca Pio, przekaż go dalej, czy tam udostępnij, czy na Facebooku go dalej, czy opowiedz o tym wszystkim ojcu. Powiedz, ty możesz opowiadać o ojcu Pio teraz. Tak samo też polub filmik, polub filmik na chwałę ojca Pio. Wielu ludzi wchodzi od razu, nie, ten, daje łapkę w dół, czy tam ten, co tacy <laughs> ludzie gdzieś tam wchodzą na różne katolickie kanały, od razu robią. Nie, my na odwrót, dawajmy łapkę w górę, aby jak najwięcej właśnie na chwałę ojca Pio to było, żeby to było właśnie na chwałę ojca Pio. Co dalej się dzieje? Przykład druga ekstaza, drugi, e, co, co się zdarzyło właśnie przykładowo. On mówi tak, pojawił się nagle jednak e, nowy taki element, który był niespotykany wcześniej. Ojciec Pio mówił po francusku z ojcem Agostino. Ojciec Pio nie znał francuskiego, nagle zaczął mówić, on mówił tylko w swoim dialekcie. I pewnego ranka właśnie ojciec Pio poszedł znów w towarzystwie ojca ewangelisty, przyniósł ojcu Pio Najświętszy Sakrament, choć ojciec Pio był w ekstazie. Ojciec Agostino ponownie mu powiedział: Ojcze Pio, przez święte posłuszeństwo przyjmij ciało Chrystusa z moich niegodnych rąk. Tym razem jednak uzupełnił go delikatnym głosem petit enfant. Po francusku to jest mały chłopiec, petit enfant. Słowa te wywarły na nim tak wielkie wrażenie na ojcu Pio, że po przyjęciu Komunii Świętej ojciec Pio powtórzył je, mimo że był w ekstazie. Petit enfant. Jezus ukazał się w wyglądzie małego chłopca. Ojciec Pio był tym zdumiony po prostu, właśnie w hostii, zobaczył Chrystusa w postaci małego chłopca. I zwracając się do niego powiedział: mój Jezu, dlaczego wyglądasz dziś rano tak młodo? Nagle staliście się tacy mali.
Niezwykłe. On miał relację z Chrystusem, po prostu, z Panem Bogiem, z Panem Jezusem. To jest niezwykłe. Niezwykłe po prostu, jak codziennie po prostu tak się do Niego zwracał z taką miłością, z taką dobrocią, z taką troską, że tak go zaskakiło też. I co po modlitwie do Anioła Stróża i poproszeniu go o pochwałę Pana Jezusa, z oddaniem mu czci, zwrócił się później Ojciec Pio do samego Jezusa Eucharystycznego i następnie kontynuował swoje modlitwy komunijne, a gdy pojawiła się Matka Boża, Ojciec Pio wyraził podziw i miłość do niej. I druga, druga ekstaza zakończyła się prostym pożegnaniem z Panem Jezusem. To jest niezwykłe. On codziennie widział Matkę Bożą, codziennie widział się z Aniołem Stróżem, z Panem Jezusem. To jest ileż to łask Ojciec Pio otrzymywał. Otrzymywał też przez ogromne cierpienie. Wypraszał ogrom, ogrom cierpienia po prostu. Przez ogrom cierpienia wypraszał ogrom też łaski dla nas i dla Ciebie, żebyśmy mogli w ogóle przyjąć tą wiedzę. To jest niezwykłe też świadectwo dla Kościoła, też w dzisiejszych czasach przecież. Jaka dzisiaj jest ogromna no, porzucenie wiary, ogromne e, zaniedbanie wiary. My potrzebujemy takich cudów, aby zaradzić naszemu niedowiarstwu. Przekaż dalej ten filmik i też subskrybuj kanał, pomóż sobie Ojcu Pio, żeby Ciebie znalazł. Co miesiąc w Twojej intencji jest odprawiona msza święta za wszystkich, co subskrybują kanał. To jest ogrom, ogrom łask i polubienie, tak jak wspomniałem, polubienia też taka modlitwa. Odmów najlepiej po końcu tego filmiku Zdrowaś Mario za wszystkich, co oglądają, aby za wszyscy oglądają, wszyscy, co oglądają, za wszyscy oglądają, aby to była no, taka modlitwa. Tysiąc osób obejrzy filmik, to tysiąc Zdrowaś Mario. To jest ogrom łask, które możemy otrzymać. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Salve Maria.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E